Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj kolejne 5 na 5. Tym razem będzie El Primo kontra Rosa. Ale zanim zaczniemy, to oczywiście wbijacie do klubu Mordy XHardX'a, jeżeli nie macie tylu punktów, wbijacie do Mordki Olchaso, wbijacie na kanał Olchaso, na mój drugi kanał, na mojego Instagrama, na mojego Discorda, wysyłajcie donaty, do wszystkiego macie linki w opisie. Tak jest, to poszło szybko, także myślę, że możemy zaczynać. No i dobra, zaczynamy, lecimy. El Primo kontra Rosa. Ja oczywiście na początek gram tu El Primo. Dobra, dawajcie, lecimy na nich. Dawajcie, 3, 2, 1, skaczemy, skaczemy, pomocy! Dawajcie, lecimy! Lecimy, lecimy, szybko! Dawajcie, dawajcie, Rosy, dawajcie Tymek! Dojeżdżamy go, dojeżdżamy go! Pyk, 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 nie ma gościa, nie ma gościa! Nie! A, udało się. Dobra, trzech zadymiarzy, kto został? Kto został? Janusz! I kto jeszcze? A, i Krycha, dobra, dwóch na jednego, uwaga! Janusz, uważaj, uważaj, jedę z tamtej strony, uważaj! Dobra, jednak nie, jednak nie. Dobra, czekamy, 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 Janusz. Czekamy, aż tu Krycha wyjdzie, bo tu już i tak musi wyjść. Dawaj, dawaj, dawaj! Janusz, dawaj! Janusz, pomóż! Dawaj go, dawaj go! Ciśnij go, ciśnij go! Fuck, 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 prawie zginąłem, dobra. Ale żyję. Dobra, dawaj go, dawaj go, dobrze. El Primo, wygrał! El Primo, tak jest. Jest wygrana. No i dobra, zaczynamy. Tym razem gramy oczywiście Rosą gram. Skład na razie ten sam, zaraz będzie oczywiście zmiana. Dobra, dajemy, uwaga, uwaga na skoki, bo mogą skoczyć na nas i będzie przypał. Dobra, uwaga, skaczy! Dawajcie warzywko, dawajcie warzywko! Dawajcie siemo, siemo, szybko, ciśniemy go. Dobra, ciśniemy, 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 dawaj, dawajcie go, dawajcie, pomocy, pomocy, panowie. Dawajcie, dobra, kurde, zginąłem niestety. Dobra, dawajcie, lećcie, dawajcie. Błagam kioska, czy pomóżcie, pomóżcie, ale nisko, szybko, zabijcie go, zabijcie go. Kurna, ucieka, dobijcie go, dawaj, Janusz, Janusz, dawaj. Dawajcie, ciśnijcie go, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, nice, dawajcie. Dobra, a jest trzy Rosy. Dobra, dawajcie. Dwóch El Primo kontra trzy Rosy, dawajcie. Wsparcie, Janusz, podejściu. Azazelek, dobra. Dobra, dawaj, Azazelek, pomóż im tam, pomóż im tam. Dawaj, Azazelek, dawaj. Dobra, Janusz to chyba na spokojnie sobie poradzi. Dobra, jest, nice. Nice, tutaj Trollix w tle, nie wiadomo o co mu chodzi, dobra, nieważne. 3 na 1, uwaga, dobra, pięknie.
Pozdro ty!
Pozdro. Dobra, Rosy wygrały oczywiście. Mój skład wygrał. No i dobra, zmiana składu. Ponownie El Primo gramy. Dobra, dawajcie. Trzymajcie ulta i zaraz skaczemy. Dawajcie wszyscy na Janusza, wszyscy na Janusza, dawajcie. Ale spokojnie, spokojnie, żeby się nie zabić. O kurna, jak skoczył, jak skoczył. Ty, oni siebie będą zabijać zaraz. Dobra, dawajcie, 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 lecimy, lecimy. Uwaga, uwaga, bo mamy już jednego mniej niestety. Fuck, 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 pomocy, uwaga. Dobra, dawaj, dawaj, Tymek, dobra, pomóżcie Tymkowi, pomóżcie Tymkowi, szybko. Pomóżcie, a kurde, chciałem ulta użyć, niestety.
Aj, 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 dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Kio, dawaj. Dawajcie, żaba. Jak ograli. 5 roz zostało. XD. No i dobra, ostatnie starcie, no chyba, że będzie chyba, że teraz właśnie Rosy wygrają, to wtedy dogrywka będzie. Dobra, dajemy, dawajcie. Lecimy, lecimy na nich. Uwaga, lecimy. Ulta, ulta i wciskamy. Dawajcie! Lecimy na nich. Kurda, pomocy, pomocy, Azazelek mi ciśnie, dawajcie, dawajcie go. Dobra, a fuck, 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 kurna. Gdzie jest pomoc, gdzie jest pomoc, panowie? Dawajcie, dawajcie, pomóżcie. A, kurde. I Krycha sam został, kurde, najgorzej. Każdy osobno był i tak taka lipa była. No właśnie mówię, no. Kurczę, rozdzielamy się, no niestety, jakbyśmy się nie rozdzielili, no to by było lepiej, bo El Primo tutaj bardziej byli zgrani. Chociaż Krycha, kurde, i ale Krycha ciśnie, ty jak porobił, Krycha porobił, ty trzech porobi. Ja walę, co się dzieje? Jaki zwrot akcji i Krycha pocisnął, trzech porobił, co się odwaliło. No i dobra, ostateczne starcie, warzywko kontra Krychaku. Teraz, który zadymiarz po prostu jest lepszy? Dobra, dawaj. Krycha kontra warzywo, lecicie. Fight, uwaga. Krycha odpalił ulta, warzywo ucieka przed Krychą. Uwaga. Co się dzieje? Uwaga, warzywo ma mało HP. Dobra. Uwaga i Krycha chyba tutaj ma... Ta, Krycha tutaj chyba raczej wygra. Dobra. I uwaga, warzywko jeszcze na koniec ucieka, ale niestety Krycha wygrał. Znaczy nie niestety, po prostu Krycha wygrał. No i w tym momencie Rosy po prostu wygrywają starcie. Wygrywa po prostu Rosa. Niestety El Primo okazał się gorszy. No i co? Myślę, że widzimy się w następnym odcinku. Siema, elo.